Słuchajcie, no i tak tutaj robimy, że na postoju delikatnie można sobie włączyć ten światłowód na jakiś dowolny kolor. Oczywiście nie jest to do ruchu dopuszczone, w związku z tym jak wjeżdżamy na publiczną drogę, no to będzie trzeba to sobie wyłączyć. Ale możemy sobie wybrać dowolny kolor i możemy go w dowolnej chwili włączyć, czy też wyłączyć. No i jest to takie ciekawe urozmaicenie naszego pojazdu. Może te mruganie to niekoniecznie mi osobiście się podoba, bo to nie choinka, ale włączyć sobie jeden kolorek, gdzie dyskretna poświata jest, no to to całkiem fajnie wygląda. Oczywiście moc światła to też możemy indywidualnie sobie ustalić i też jest tam pewien zakres rozjaśniania i ściemniania tego. Oczywiście już z pilota czy ze smartfona, a podczas montażu no to sobie możemy uzgodnić konkretną barwę, czy wszystkie barwy i jaka moc tego światła.